Wentylacja wydaje się wynalazkiem dość niedawnym, co najwyżej datującym się na czas, gdy dziewiętnastowieczna rewolucja przemysłowa weszła w pełnię rozkwitu. Tymczasem nic bardziej mylnego. Pierwsze, świadome działanie ludzi służące wywołaniu cyrkulacji powietrza wewnątrz ich schronień można umieścić w okresie paleolitycznym. To wtedy nasz gatunek regularnie bytował w jaskiniach o sklepieniach pełnych szczelin i naturalnie utworzonych otworów, z czasem powiększanych przez naszych przodków dla lepszej wentylacji. Zapraszamy do wysłuchania odcinka podcastu Akademii DARCO. Podejmujemy szeroko pojętą tematykę wentylacji i ogrzewania. Jeśli chcesz być na bieżąco, zachęcamy do subskrypcji kanału, a po wysłuchaniu odcinka czekamy na Twój komentarz lub pytania. W opisie znajdziesz źródła materiałów, z których skorzystaliśmy. Więcej informacji o tym, czym się zajmujemy, znajdziesz na darko kropka p l, Facebooku i Instagramie. Wspomniane rozwiązanie można zaliczyć do tak zwanej wentylacji naturalnej, stosowanej później przez wieki starożytności oraz wieki średnie, a nawet spotykanej na świecie po dziś dzień. Stare drewniane domy, których stolarka okienna pełna jest szczelin służących jako nawiew świeżego i zimnego powietrza, wciąż stoją w polskich wsiach, choć na pewno nie są już tak liczne. Ich piece ogrzewają świeże i chłodne powietrze, które następnie uchodzi szczelinami istniejącymi przy sklepieniu lub pod dachem, a wszystko to odbywa się naturalnie i grawitacyjnie. Jednak bardziej wyrafinowane i przemyślane działania datowane na różne okresy odległej przeszłości odkryto w wielu regionach świata i można śmiało powiedzieć, że stanowiły zaczątki świadomie stosowanej wentylacji. Najstarsze odkrycia dotyczą starożytnych Chin na około pięć tysięcy lat przed naszą erą oraz cywilizacji minojskiej, która trzy tysiące lat przed naszą erą dała część podwalin pod późniejsze społeczeństwa helleńskie. Pozostałości ich domostw zbadane przez archeologów zdradziły istnienie swego rodzaju kominów dla wyprowadzania dymu z palenisk oraz wież wiatrakowych wymuszających ruch powietrza niczym dzisiejsze nasady kominowe. Piramidy z okresu starożytnego Egiptu, czyli budowane około dwóch i pół tysiąca lat przed naszą erą, to kolejne dowody na rozwój sztuki wentylowania pomieszczeń.
Niemal wszystkie ukryte w nich komnaty wyposażone zostały w wąskie kanały zapewniające dostęp świeżego powietrza. Natomiast w domach starożytnych Egipcjan już wcześniej na dobre zajęto się problemem skutecznej wymiany zużytego powietrza, szczególnie tego pochodzącego z kuchni. W efekcie typowy dom egipski już prawie trzy tysiące lat temu przed naszą erą posiadał system otworów nawiewowych oraz osobnych otworów wyprowadzających powietrze zużyte, pełne dymu, spalenisk i wilgoci z kuchni. Jednocześnie przez cały okres starożytności proste i niezależnie tworzone rozwiązania wentylacyjne funkcjonowały również w piecach służących do wytopu rud wszelkich metali, czym zajmowało się wiele rozsianych po świecie kultur i cywilizacji. Te prymitywne systemy opierały się z reguły na wielu otworach wykonywanych dla dostarczenia świeżego powietrza, tak potrzebnego dla podtrzymywania procesu palenia. Starożytny Rzym to czas dalszego rozwoju wentylacji, którą tu zaczęto sprzęgać z systemami ogrzewania, włączając w to ogrzewanie podłogowe. W gruncie rzeczy Rzymianie z początków naszej ery stworzyli skuteczny system centralnego ogrzewania, określanego terminem hypocaustum. Udało im się bowiem kierować gorącym powietrzem z pieca tak, by rozchodząc się pod podłogą i później specjalnymi kanałami w ścianach aż do ujścia, ogrzewało możliwie dużo pomieszczeń, nie przenikając do nich. Co więcej, Rzymianie zaczęli stosować pierwsze prymitywne kratki dla filtrowania powietrza przepływającego z pomieszczenia do pomieszczenia. Średniowiecze było okresem regresu, co nie znaczy jednak, że nie stosowano dotychczas wynalezionych rozwiązań, choć na pewno na mniejszą skalę. Odkryto je w niektórych kościołach oraz posiadłościach władców imperiów europejskich. Przełomem dla dalszego rozwoju wentylacji okazały się przepisy wprowadzone w siedemnastym wieku w Anglii, kiedy król Karol pierwszy wprowadził obligatoryjne wytyczne budowlane, narzucające między innymi odpowiednią wysokość sufitów, optymalną średnicę i wysokość kominów oraz powiększony rozmiar otworów okiennych. Celem wytycznych było zapobieżenie licznym pożarom, które w londyńskich domach masowo wybuchały na skutek braku odpowiedniej wentylacji. Dziewiętnasty wiek to okres rewolucji przemysłowej i wzmożonych badań na wszelkich polach ludzkiej działalności. Pojawiła się świadomość potrzeby zachowania higieny oraz dbałość o jakość powietrza i jego właściwą wymianę, a wraz z nimi stosowne normy i przepisy. Technologia umożliwiała rozwój wentylacji takiej, jaką znamy dziś. Pojawiły się więc wentylatory, nagrzewnice, filtry, zaś nieco później, w dwudziestym wieku, już całe systemy wentylacyjno-nawilżające z wymiennikami ciepła.
Skutecznie połączono wentylację naturalną z wymuszoną, tworząc to, co dziś nazywamy wentylacją hybrydową. Nie trzeba przy tym dodawać, że jednocześnie powstawały rozwiązania klimatyzacyjne, które szybko się splotły z patentami często wentylacyjnymi, tworząc obecnie jeden, często dość złożony system na rzecz poprawy jakości życia w naszych domach, biurach i wszelkich innych miejscach, w których przebywamy dłuższy czas. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał i kliknij łapkę w górę. Zapraszamy serdecznie na kolejne odcinki. Czekamy na Twoje sugestie i opinie. Do usłyszenia.